Witam wszystkich. Dzisiaj chciałam tak krótko przedstawić i poinformować o tym, że moja wierzbowa zatoczka jest dostępna do pobrania. I tak, jakby czym ona się różni od tej wersji z The Sims 4, bo to oczywiście jest przeniesione miasteczko stamtąd. Otóż wszystkie te rodziny, które występują normalnie, są tutaj z pewnymi zmianami i no, trochę te historie wyglądają inaczej, bo trochę coś dodałam od siebie, trochę coś zmieniłam. I cóż, i mam nadzieję, że te historie się Wam spodobają. I tak, no i zapraszam do pobierania, zapraszam do jakichś uwag i no, ogólnie jakiegoś <laughs> skomentowania, co o tym myślicie. Także dzięki.